Nie wiem, czy już obczajaliście nowe karty z LEGO Jurassic World, ale jest tutaj kilka, które na pewno zwróciło na siebie moją uwagę i chcę wam je dzisiaj pokazać. Chodzi mi tutaj o nowe szaty graficzne, z którymi dotychczas się nie spotykaliśmy. Oczywiście, spójrzcie tutaj na to lustrzane, piękne odbicie chociażby, ale to jest najsłabsze. Bardzo podoba mi się tutaj ta grafika taka, wiecie, komiksowa. Naprawdę robi to wrażenie i takich kilka kart co najmniej mam i po prostu one mi się estetycznie bardzo podobają, tym bardziej, że lubię komiksy. To, tu taka odbijająca się klasyka, wiecie, disco. Disco też chociażby jest w ultra pojedynkach. Tutaj akurat będą to oczywiście pojedynki dinozaurów, ale taką kartą, która podoba mi się chyba najbardziej, jest to. No tutaj ten pomarańcz po prostu wali po oczach, jest widoczny z daleka, no i wygląda to faktycznie mega pro. A tutaj jeszcze raz to komiksowe, bo nie mogę się na to napatrzeć. A jeżeli zbieracie karty, czy to z Ninjago, czy Jurassic World i wam jakiś brakuje, wbijajcie na mój sklep przystanklocków kropka p l, bo mam tam naprawdę wiele z nich i możecie sobie dobrać.